Dzwonię teraz do firmy DT, D, T, D, detektywistycznej. Kurwa, nie mogę wymówić. Detektyw,
Detektyw, drugie ty.
Drugie ty.
D, E, T.
Delta, D, delta, T, D, D. Nie wymówię, kurwa, nie wymówię. No i chuj, nie trudno. No nie wymówię, Bartek, muszę wymówić.
No to dawaj, D.
D jak dupa, T jak Tadek, kurwa, ja pierdolę.
D, T.
D, T, ktywistycznej.
Ty.
Detektywistycznej. Dzwonimy do firmy detektywistycznej. <laughs> Kurwa! Dzwonimy teraz do firmy detektywistycznej. Za chuj, ja nie mogę wymówić. Kurwa, co jest? D, D, D. Kurwa, no co za wyraz jebany, ja pierdolę. Dzwonimy do firmy
Detek.
Detektywistycznej. Dzwonimy do firmy Dedekt. Ty, patrz. Kurwa, jakie jaja. Ty, ale kurwa, co za wyraz, jeszcze raz. Dedek. D, czekaj. DT. Aktywistycznie, dawaj.
No.
Dzwonimy teraz do firmy DD. Dedekt. DD. Det. Kurwa, ty czujesz to, Bartek?
No Baśka, powiedz to raz za dobrze i mam z głowy.
Dzwonimy do firmy detektywistycznej. Dzień dobry pani.
Dzień dobry pani.
Ja chciałam, proszę panią, się zapytać panią, czy to firma detektywistyczna?
Tak, proszę pani.
Dobrze, właśnie chciałam się dowiedzieć, czy to jest firma detektywistyczna, proszę panią. I teraz?
Tak, dobrze się pani dodzwoniła.
Tak, detektywistyczna. Dobrze wymawiam, bo nie mogę, wie pani, jednej literki tam zmocować.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Tak, tak, no.
Mhm.
Chodzi mi, proszę panią, o szefa Facebooka. Czy to jest osiągalne u pani?
No, przepraszam jeszcze raz, o co pani chodzi? Jeszcze raz?
O szefa Facebooka.
O co z Facebooka?
Szefa, czy ja bym mogła, proszę panią, przez biuro detektywistyczne skontaktować się z szefem Facebooka?
Z właścicielem Facebooka, tak?
Właścicielem Facebooka.
Na Polskę.
<laughs> Wie pani co, no pewnie jakoś by się nam to udało ustalić.
Ale jak to można zrobić?
A to już wie pani, ja już nie umiem tego określić, bo to czynności, musielibyśmy sobie na to plan cały zrobić, no i pewnie by się to udało ustalić.
Detektywistycznie.
Tylko na pewno byłoby to mocno.
Ale wie pani co? To ile takie coś może kosztować, takie coś na przykład u pani?
Tak? Wie pani co,
Detektywistyczność.
trudno jest mi to określić, musiałabym się zorientować i dopiero mogłabym pani zrobić wycenę. Proszę do mnie zadzwonić jutro około godziny, nie wiem, 15 i ja pani powiem, ile to mogłoby kosztować i ile by to trwało.
No tak. Ile by to kosztowało u pani właśnie to wszystko, ten właśnie
Pani zależy na tym, żeby dotrzeć do właściciela Facebooka, tak? Chce pani jakie mieć jego dane?
Tak.
Imię, nazwisko, co jeszcze?
Ja właśnie, ja muszę, proszę panią, przez biuro <laughs> detektywistyczne to wszystko pozałatwiać, wie pani. Halo?
Tak.
To ja, wie pani, bo mi, wie pani co, mnie już <laughs> głowę rozsadza, wie pani, bo ja nie mogę się, wie pani, nauczyć wyrazu detektywistyczność. Niesamowite, prawda? Muszę do Miodka zadzwonić. Polszczyzna, ojczyzna. <laughs>
Ojczyzna Polska.
No widzi pani, <laughs> ja muszę do Miodka, do profesora Miodka zadzwonić, jak się wymawia, widzi pani, te różne rzeczy, polskie wyrazy. To jest bardzo <laughs> ważne, prawda?
To nie jest ważne.
No.
Ważne jest to, że ta informacja...
Bardzo jest ważne, ale proszę pani, bardzo jest ważne właśnie wymawiać <clears throat> ojczyzna, polszczyzna, żeby nie się, wie pani, nie.
Ale słyszę, że pani bardzo poprawnie wymawia ten wyraz, więc myślę, że to nie jest takie...
O, to już do Miodka nie muszę, do profesora Miodka dzwonić, ojczyzna, polszczyzna.
Nie, myślę, że nie.
No.
Myślę, że nie.
Proszę panią, ja wiem o tym, że jest przedstawiciel Facebooka w Polsce.
Mhm.
Tak, przez biuro właśnie wasze muszę to wszystko pozałatwiać.
Mhm.
Dedyktyw, no. <laughs> Detektywistyczne biuro, tak. Niesamowity wyraz, nie? Taki twardy, nie? <laughs> Niby jest lekko, a soczyście, a twardo się wymawia, prawda? <laughs> Niesamowity detektyw. No i słucham panią, halo. To ja. <laughs>
Wie pani co, ustalmy. Jak pani ustali, co chce pani ustalić, to pani...
Ja, proszę panią, chcę ustalić taką rzecz, że ja muszę mieć przedstawiciela, prezesa, przedstawiciela Facebooka. O to mi chodzi. Ja, proszę panią, chcę go bardzo znaleźć, właśnie tego pana z Facebooka. Imię, nazwisko, mail, adres, numer telefonu. Też nie będę się pytać numer buta, prawda, po co? Tylko <laughs> dane najważniejsze, osobiste, osobowe dane.
No właśnie.
Proszę pani,
Osobówka tak zwana.
takie informacje mogą kosztować panią w granicach kilku tysięcy złotych.
No.
Trudno mi powiedzieć.
Nie szkodzi, ja nawet 5000 mogę dać, ale ja muszę to znaleźć. Wie pani, krótka teraz rozmowa jest ze mną. No.
A z jakiego pani dzwoni miasta w ogóle?
Ja, proszę panią, dzwonię z miasta Łodzi.
Z Łodzi pani dzwoni.
Tak, ja jestem łodzianką. Miasto Łódź. Miasto Łódź, tak.
Okej.
Łódź podwodna.
To wie pani co, zróbmy w ten sposób.
No.
Ja zrobię pani dokładną wycenę, a pani mi poda swój numer telefonu, ja do pani oddzwonię z informacją.
Tak. Komórkowy czy stacjonarny? Bo komórkowy może być, tak?
Komórkowy. Nie, nie, komórkowy. Komórkowy. Mhm.
Mhm. A nie wyświetlił się u pani mój numer?
Zaraz spojrzę, moment.
Niech pani popatrzy tam w te swoje dane komórkowe.
Nie, nie wyświetlił, nie wyświetlił mi się.
Nie wyświetlił się. O. Moment, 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 tylko pójdę do kuchni.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Moment, moment. Halo?
Jestem, jestem.
788 97
Tak. Tak.
00 23.
Tak. 788 97 00 23.
Si, gra. Okej.
23, tak?
Si, si, dobrze, gra. Ja si, si mówię, bo wie pani, ja byłem rok we...
Dobrze.
No dobrze, nieważne.
Jeszcze jakby pani mi powiedziała jakieś swoje imię, to już będzie całkiem dobrze.
Aneta.
Pani Aneto, ja do pani oddzwonię, zrobię tylko rozeznanie.
Tak, Aneta, tak. Nie Atena, tylko Aneta, Aneta, bo jeszcze jest Atena, nie? No, <laughs> no.
Tak, jeszcze jest Anny. Jeszcze jest Anna, Anita.
Ta, jeszcze jest Atena.
Pani Aneto, Pani Aneto, zadzwonię do pani, jak zrobię...
Anita, tak, Ekberg. No, pani Aneto, tak. No, zrobię pani...
Pani Aneto, zadzwonię do pani, jak zrobię wstępne rozeznanie, jaki byłby koszt przybliżony takiego zlecenia, dobrze?
Dobra, dobra. O której pani będzie do mnie dzwonić? Jak pani ma na imię?
Ja się nazywam Katarzyna Rudzień i będę do...
Pani Kasiu, o której będzie pani do mnie dzwonić? Do mnie?
Wie pani co? Zadzwonię do pani jutro.
I znalazłam typa.
Kogo?
Jak kogo? Przedstawiciela Facebooka na Polskę.
Dzwoniła pani do niego?
Tak, aż się dodzwoniłem. Biorę ze sobą kompa i wszystko robię mi na miejscu tak, jak ja będę chciała. Nie on, tylko ja.
A jak się nie zgodzi?
Zgodzi się na bank. Musi się zgodzić, to znaczy nie zgodzi. Idziemy, kurwa, na spotkanie z prezesem. Siema. No i...